Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy układać panele na tej części salonu, ale zanim przystąpimy do pracy, musimy sprawdzić, czy nasze maty grzewcze działają prawidłowo, dlatego podepniemy je i sprawdzimy, czy się grzeją. Jeżeli się grzeją, no to będziemy rozkładać panele. Na początek sprawdzimy sobie obecną temperaturę mat. dwanaście stopni, tam dwanaście stopni, dwanaście stopni, dwanaście stopni, czyli tyle, ile jest w domu, tyle mają te maty. Można byłoby sprawdzać kamerą termowizyjną całość, natomiast takiej kamery nie posiadamy, więc podczas układania paneli no, będzie widać, czy jest gdzieś uszkodzenie, czy nie. Natomiast jeżeli tu by była gdzieś przerwana żyła grzewcza, to uważam, że resztę by nie działało, dlatego to nie jest tak jak w przypadku wody, że gdzieś coś może tam się zapowietrzyć. Dlatego sprawdzimy sobie na początku i na końcu, jeżeli działa, no to uważam, że jest w porządku. Dobra, musimy się podpiąć, sterownik będzie tak wyglądał. Sterownik będzie tak wyglądał jak w tym pierwszym domu, czyli coś takiego, będzie się tylko naciskało, temperaturę ustawiało. Oczywiście to wszystko jest na Wi-Fi, ale dzisiaj podepniemy na krótko, czyli tak jak normalnie, tylko nie będziemy chować tych wszystkich przewodów, czyli tylko podepniemy, sprawdzimy i odepniemy. A jak skończymy, no to przeprowadzimy sobie instalację tak, jak powinno już być. Więc to jest cały sterownik, potrzymaj. A to jest przewód do termostatu. Chwila prawdy. Naciskamy.
Mhm.
Podpięcie jest bardzo proste, bo wystarczy podpiąć maty i trzeba podpiąć zasilanie i termostat. Uziemienie podpinacie ze sobą, więc omija cały, cały sterownik. Więc oczywiście mówię od razu, ja nie jestem elektryk, więc osoby z uprawnieniami powinny to robić. Natomiast ja podpinałem tych przewodów już, tych, tych sterowników już trochę, więc mniej więcej teorię ich działania znam. Znaczy to nie jest nic ciężkiego. <laughs> N L <laughs> i w sumie tyle. Dobra, ustawiamy dwadzieścia pięć stopni. Jest dwanaście, nie wiem, czy dobrze widzicie, czy nie. O, teraz chyba lepiej. Ustawiłem dwadzieścia pięć stopni, jest dwanaście w pomieszczeniu, bo termostat sobie tutaj wisi, więc mniej więcej jest tyle samo w całym pomieszczeniu, co i mają te y, maty, te, te płyty. No i teraz poczekamy, zobaczymy, jak będzie się temperatura podnosiła. Próba. Żona mówi, że czuć ciepło. Nie ukrywam, że dotykając mat naprawdę czuć, że bardzo szybko się grzeją w stosunku do płytek, w stosunku do ogrzewania, które jest w kleju. No wiadomo, bo jest mniejsza powierzchnia, mniejszą, mniejszą grubość musi nagrzać. Natomiast zrobimy sobie szybkie porównanie, bo naprawdę te maty chodzą około pięciu minut i no czuć, podejdzie się pod nie, to czuć ręką, że naprawdę są ciepłe. Więc zrobimy sobie porównanie.
Tutaj jest czternaście i dwa, no wiadomo, klimatyzacja chodzi, piecyk chodzi, no to się grzeje. czternaście i jeden. Panela czternaście stopni. Nie wiem, czy jak tu złapię, bo jest to sreberko, ale zobaczymy. piętnaście, aha, na żyłę grzewczą muszę złapać. O. Zależy jak się trafi, bo tutaj mówię, musi to oddać ciepło, a jest jeszcze... Nie, na tym będzie ciężko. Najlepiej na czymś, że to oddaje ciepło. Typu panela, która jest położona. Zobaczcie różnicę. I to nie jest tak, że stoi przy piecyku i piecyk grzeje, bo piecyk też został odpalony dziesięć minut temu. Też się nie nagrzał. E, no luksus, patrz.
Musisz nogą stanąć.
No nie bój się tak. No przecież jak się zepsuje sztuka czy dwie, to przecież nic się nie dzieje.
Luźno to jest? Dobra, zobaczymy.
Ja mam przymierzyć, czy ty?
Tak, no tak, wiesz.
Czekaj. Coś mi się...
Właśnie nie, coś nie...
Ciężko się zapina, tak?
Nie, nie to, że ciężko, tylko nie wiem, czy dobrze mam zapięte, bo to jest ta ala fuga, nie? I ciężko w...
Aha. Ciężko wyczuć, czy weszło.
wyczuć, no. Ale myślę, że...
O. Jest.
Będziesz widział? Mm.
Dobrze tam masz? Ja mam do ściany, do, do rogu mam z centymetr.
No to ja też będę. Chyba że chcesz do siebie bardziej.
Troszkę do mnie. U ciebie pójdzie listwa.
Bo tutaj jest.
Teraz do ciebie. Okej. Jest?
No.
Masz? Dobra, teraz trochę do ciebie. Nie będzie trzeba drzwi otworzyć?
Mm, wiesz co, nie wiem, ile tam masz miejsca u siebie.
Yy, wiesz co, ja mam tak z centymetr, półtorej.
No to spróbujemy.
Dobra. Hmm. Chcę do ciebie przesunąć, bo tu u mnie...
No. To chyba trzeba to okno jednak otworzyć.
Nie, weź troszkę na dół, na dół, na dół, na dół. Pod spód, tak, pod ramę.
A co myślisz?
O, masz ok?
No, jeszcze możesz do mnie dać.
No to ja mam tutaj niecały centymetr. To do ciebie daj jak coś.
No okej.
Ok?
Mhm.
Hmm.
No i co? Pokaż. A co, że tu zeskoczyło, czy...
No, nie, że nie trzeba
Trzeba te drzwi tak samo podkręcać, tak jak w tamtym.
No, trzeba przesunąć.
Dobra. Układanie paneli jest bardzo proste. Przede wszystkim trzeba pamiętać o odległościach między panelą a ścianą, ponieważ jeżeli zrobicie za ciasno, to wasze panele się po prostu podniosą. Zwłaszcza jak jest ogrzewanie podłogowe, musi być luz. Panela nie może dolegać, po prostu powinna być tak jakby dylatacja. Ma być właśnie ten centymetr luzu, tak co najmniej centymetr, żeby później nie było problemów. Zwłaszcza, że kiedyś mieliśmy podobną sytuację, że jeszcze się nie znaliśmy na takich robotach. Ktoś układał panele. U nas pierwsza zima, pierwsza taka, może nie taka typowa zima, po prostu takie pierwsze przymrozki i panele nam się po prostu podniosły. Trzeba było wtedy rozpinać panele, bo nawet podcięcie rogów dużo nie dało. Można było oczywiście podciąć, można było spróbować, natomiast wszystko zależy od panela. Jak był gdzieś sklinowany dobrze, jak już gdzieś złapał, no to już nawet potrafiło wyrwać z tych zawiasów. Dlatego zawsze warto zastanowić się na początku, zrobić lekki luz i wtedy powinno to działać idealnie. Za chwilę ułożymy całość. Tutaj jeszcze kawałek i zrobimy sobie próbę ogrzewania elektrycznego. Zobaczymy, jak działa. I tyle. Jedziemy po listwy, montujemy listwy, jedziemy zamówić meble na tą część. Tak, zamówimy sobie meble na tą część i będziemy brać się za tamtą. Dzisiaj odesłałem dziesięciometrową matę, tą grzewczą, i mają przysłać mi pięciometrową. Stwierdziliśmy, że zrobimy piątkę, czyli będzie tu, tylko w centrum. Tutaj będą meble, to nie będziemy dawać, więc będzie piątka i powinno to wszystko ładnie wystarczyć. Tę stronę, żeby nie poszarpało.
Po, po górę, wyżej, no.
Czyli, czyli górną krawędź, tak?
Zobaczymy.
Ewentualnie mogę przynieść ukośnicę. Też posiadamy ukośnicę. Zobaczyć, jak ciąłem profesjonalnie.
Musimy spróbować, jak nam się to zg...
Da się?
Ja uważam, że to też jest, wiesz, kwestia zaznaczenia.
Dobra, nieważne. Jakbyś źle zaznaczyła, to bym źle uciął, czyli siedemdziesiąt procent na moją korzyść, dziewięćdziesiąt procent na twoją. Dobra, czyli tak, tutaj idzie taki kawałek, to musimy dać całego i musimy wyciąć, tak żeby to fajnie wyglądało. Dobrze mówię? Nie, bo robimy tak jak tu. Czyli tutaj, żeby wszystko się zgadzało, wszystkie fugi, czyli robimy podtąd taki fragment i odtąd robimy tu ze skosa i u góry trzy takie kawałki. I tyle. Więcej nie robimy, jedziemy zamówić jakieś tam meble, yy, ewentualnie jakieś parapety. Po prostu bierzemy się za pracę tu, w tym obszarze. Po niedzieli przyjdzie krótsza mata yy, ta grzewcza, no to zamontujemy tam i rozłożymy do reszty panele. Na czym myślisz? Co?
Źle.
Co źle? Przecież ty mi zaznaczałaś.
Wiem, a powinnam do tego zaznaczyć.
Co?
No tak, do tego powinnam zaznaczyć, nie do tej. Bo nie będzie mijanki.
No to zaznacz, ile jest. Aha, bo nie utniemy teraz.
Utniemy jeszcze z tego.
No wiem, tylko że stąd trzeba uciąć raz.
Tylko że będzie...
No dobra, no to trudno, takie rzeczy się zdarzają.
Kurde, takie ładne docięcie takiego.
Nie myli się ten, co nic nie robi. Czyli źle zaznaczyłaś.
Czemu się... Ale tam też zaznaczyłam.
Ale źle zaznaczyłaś, teraz się przyznasz.
Dobrze zaznaczyłam, ale nie na całą długość.
Nie, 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 źle zaznaczyłaś.
Nie, ale potem
Czyli moje cięcie jest lepsze niż twoje zaznaczenie.
<laughs> Tak, to się zgadza.
No. Czyli wyjaśnione. Dobra, zaznacz, ile trzeba skrócić, to ci skrócę i kończymy roboty, sprzątamy. I idziemy na chwilę do domu odpocząć. Zobaczymy za fajnymi meblami, ponieważ już mamy wstępną koncepcję co do tych mebli. A powiem wam, czego się naprawdę nie mogę doczekać.
Czego?
Aż się położę na tych panelach.
No, ciepłe, chodź. Jak masz na siebie?
Do mnie jeszcze za bardzo. Okej, masz tam ładnie.
Chodź do mnie.
Troszkę do mnie.
Mhm.
Jak tam u ciebie odległości? Może być, bo to ostatni panel.
No. No.
Do tego pozwolę ci już sobie zaznaczyć.
Tak?
Tak.
Cały.
No. Jakieś dziewiętnaście.
O, akurat będzie odstęp.
Wejdzie cały?
Wejdź. Panele ułożone. Teraz zrobimy sobie próbę. Myślałem, że bateria padła. Dobra, jest. osiemnaście i sześć. Patrz, bliżej pieca cieplej.
No, na pewno.
dwadzieścia, siedemnaście, siedemnaście, siedem, no, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. No, bliżej, bliżej pieca jest cieplej. Dobra. Podpięte jak zwykle na krótko. Dobra, start. Start. Mamy, o, zaskoczyło. Stawimy sobie trzydzieści stopni. Dobra, trzydzieści stopni. Oczywiście sterowanie jest Wi-Fi, ale jeszcze nie będziemy bawić się w ustawienia, bo nie wiadomo, czy ten sterownik będzie w tym domu, czy w tamtym. Godzina osiemnasta czterdzieści siedem, powiedzmy siedemnaście stopni. W tym miejscu zostawmy to na jakieś, no powiedzmy do godziny dziewiętnastej zostawimy i zobaczymy, czy temperatura się zmieni i jak szybko się zmieni. Oczywiście na wstępie mówię, że nie są to panele... Jakie? Czekaj, jak mówię?
Winylowe?
A, winylowe. A, bo tych zawsze w tych płytach sobie tak wiesz, wyobrażam. Winylowe to są zwykłe panele, które są odpowiednie pod ogrzewanie podłogowe. Mogą oddawać ciepło trochę dłużej niż normalne, ale fajne są, nam się mega podobają. Wydaje nam się, że mega pasują tutaj do tego domu, dlatego specjalnie kupiliśmy takie, bo akurat te winylowe nam się w ogóle nie podobały, więc po co mieliśmy kupić coś, co nam się nie podoba, tylko po to, żeby ktoś nam powiedział, że takie mają być. Po prostu te są fajne i zobaczymy, jak będą oddawać ciepło właśnie z tych, z tych mat grzewczych. dziewiętnasta godzina, dwadzieścia, prawie cztery, no dwadzieścia trzy stopnie powiedzmy. Do domu! Wiem, że ciepło tutaj nie chce się jeść, bo naprawdę momentalnie grzeją te panele i nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut momentalnie po włączeniu czuć, że robią się cieplejsze.
No jakoś tak.
Teraz po prostu zaczynają się jeszcze bardziej dogrzewać. Jest ustawione trzydzieści stopni. Tu dla porównania zaraz weźmiemy. Tu jest dalej dwadzieścia dwa, czyli wychodzi, że jest praktycznie tyle samo wszędzie, a tu nie było nic. siedemnaście stopni.
O właśnie, ciekawe jestem.
siedemnaście. Jest różnica?
No, jest. Jest, jest.
Zobacz tutaj. Jest jeszcze bliżej pieca.
A to tam jest cieplej do tego.
To momentalnie jeszcze piec nagrzewa te panele. Tu jest trzydzieści, dwadzieścia osiem. No, czyli tu już nie ma od pieca, tu już normalnie same się grzeją. Patrz, tu nie ma nic, bo tu była taka przerwa.
Mhm. Było, no.
To jest dziewiętnaście, a tu jest prawie dwadzieścia cztery.
A z tej? Bo tutaj też nie było.
osiemnaście i pół, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. A teraz bez paneli zobaczymy, czy coś złapie. Nie, bez paneli nie pokażę.
Bo odbija chyba.
No, chyba tak. Więc tu nie pokażę nic takiego szczegółowego, a tu na paneli. Uważam, że trzydzieści stopni bez najmniejszego problemu złapię za najbliższe pół godziny. Może nawet nie całe pół godziny. Po prostu potrzebuję popracować chwilę, a tak jak widzieliście, jest godzina dziewiętnasta, a dopiero odpaliliśmy.
Ojej.
Dobra, my się z wami żegnamy. Jeszcze posiedzimy sobie chwilę, bo nam się nie spieszy do domu. Teraz jest fajnie, teraz jest przyjemnie. Od razu budynek nabrał fajnego teraz wyglądu. Yy, za kilka dni przyjedzie tutaj mata kolejna i będziemy rozkładać jeszcze jedną, albo wcześniej weźmiemy się za schody. Tutaj takie kręcone mają być do góry, więc albo to, albo to będziemy robić. Jak porobimy te wszystkie rzeczy, no to bierzemy się już za płytki. Oczywiście wcześniej zamówimy meble, żeby nie było, że jest takie puste, więc będą tutaj meble, będą rolety. Gdzieniegdzie pomalujemy, bo tutaj gdzieś jest brudne, bo montowaliśmy klimatyzację, to się przebijaliśmy przez ścianę. Tu musimy zalepić, bo zasilanie dawałem do telewizora, którego tutaj powiesiliśmy, więc musimy trochę wyczyścić i do góry praktycznie można wrzucać już sypialnię, czyli łóżko jakieś, dwie komody, szafki, czy jedna komoda i dwie szafki nocne. I zamawiamy tutaj balustradę i w sumie tyle. Ewentualnie jeszcze można siatkę zrobić do leżenia, ale to zawsze w przyszłości można zamontować. Dobra, my się z wami żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, subskrypcja i łapka w górę. Na razie, cześć.
Kochanie, do domu.
Mm. Mm-mm.
Nie ma spania.
Mm-mm. Zostaję tutaj. Mm, jakie to przyjemne.
<laughs> Nie za dobrze ci?
<laughs> Ja tutaj zostaję. Nawet nie chcę żadnego koca. Ja tu będę leżał.
A wziąłbyś się tak przeczołgał chociaż po tych panelach, to byś je z tego kurzu przeczyścił, co?
Mm. Mm. Później. Mm. Ale fajne, ciepłe. Mm.
Zmęczyłeś się?
Mm. Po prostu sobie leżę.
A chodź tu bliżej kominka.
Mm. Tu mi dobrze.
Będzie ci jeszcze cieplej.
Mm. Już nie trzeba.